Dzień dobry Państwu, Krzysztof Potocki. Dzień drugi podróży. Witam Was z balkonu Willy Zacisze, 8 rano. W końcu piękna pogoda nas wita. Dzisiaj uderzamy na właściwe góry, właściwe szczyty. Masyw Śnieżnika, Śnieżnik. Wycieczka będzie pełna atrakcji, tym razem tych najbardziej pozytywnych. Dużo przewyższeń, piękne widoki przede wszystkim. I będziemy nastawieni pozytywnie dzisiaj. Tak więc idziemy na śniadanie i za chwilę wyjazd do miejscowości Kletna. Bądźcie z nami. O, są zawodnicy. Dzień dobry. Forma jest, widzę, buty są. Dobry, dobry. Oto nasz środek transportu. Zaczynamy. Tu mamy Piotra.
Już tam zamknij.
Tak, już zamykamy. Chociaż tak uchylę lekko. O, jest piękna trasa. Pełna agroturystyka. Pięknie. 22 minuty do Kletna. Kilometry 24 minuty.
Tu też tak mam, no. Chyba że czytasz z mojego.
Tak właśnie. Oczywiście.
A, bo pan ma...
Wszystkie dane mam.
Nagrywa pan reżyser. Panie reżyserze.
Tak, reżyser nagrywa dobre polskie drogi, wyboiste. Żeby Kłodczanom żyło się lepiej, musi ten film pójść w świat. Żeby zainteresowali się. No ale przede wszystkim piękne góry wokół. O. Droga, trawka, jakiś samochód. W stronie śląskiej niedługo też. No i tak się jedzie, proszę Państwa. Coraz bliżej. A przed nami miejscowość o dźwięcznej nazwie Trzebieszowice.
Trzebieszowice. Trzebieszowice. Blisko Szczebrzeszyna.
Tak.
Trasa nam się tak zwęziła troszkę. Troszkę lasu się zrobiło.
No tak, kawałek ciekawy.
Ale to znaczy, że już jesteśmy w górach.
Albo w lesie.
<laughs> Ale piętra roślinności wskazują na to, że jesteśmy poza miastem, czyli w lesie. Mówił do Państwa przewodnik górski.
Bez oceny.
Coraz ładniejsze widoki. Wyjeżdżamy ze Stronia Śląskiego. I już niedaleko Kletna.
Za 1000 metrów skręć w lewo.
Znowu te górskie drogi. Nie? Jesteśmy na parkingu pod jaskinią Niedźwiedzią. Szlak biegnie tam i dalej na Śnieżnik. Będzie to moja powtórka z roku 95, bo w Kletnie byłem ostatni raz lat temu. 25, nie więcej, 30.
Jak jest godzina, to 15 minut, nie? Wejście 15 minut. Zaliczyliśmy sobie. Cofnęliśmy się aż do Jury. Mamy dinozaury.
Era kredy. No dobra, ruszaliśmy z parkingu, idziemy w kierunku jaskini Niedźwiedziej. Po drodze pstrągi jasiotry. 22,3 stopni ciepła. Humory dopisują. Można iść. Na razie droga prosta i łatwa.
O, sezon letni, sezon zimowy rozrysowany fajnie.
Taka trochę trasa jak na Morskie Oko. Tutaj o, góry, potoczki. Tylko ja wtedy to dojeżdżałem autobusem chyba pod samą jaskinię, więc nie wiem. Ale lepiej, że tu można dojść niż pod samą, bo to jest naprawdę bardzo ładnie.
Daleko szliśmy lasem też, nie?
Czy Piotr, jesteś już zmęczony? Wracamy.
A? Daleko jeszcze? Daleko jeszcze.
Mieliście dziś marudzić ponoć.
A, nie ma ruchu.
A jest w drugą stronę. To mnie cieszy. Dobrze. Wybieżysko skalne. Bardzo ładne. Muzeum Przyrody. Chyba dotarliśmy. Tak, to jest już wejście.
Myślicie, że niedźwiedź zrobił to z góry?
Myślę, że tak. To jest chyba główne wejście. Tak, klasyka. O! To se tędy będziemy potem chyba schodzić. Ej, chłopaki! Piotr! Piotr! Tu będzie tędy szlak. Schronisko na Śnieżniku. Dzień dobry, to znowu ja do znudzenia przewodnik bez odznaki.
Tak.
Nawet już turysta zapamięta.
To już asystent wie. Ja już jestem asystentem.
Tak. Asystencie, może coś powiesz teraz, kiedy jestem zmęczony.
No, chciałem powiedzieć, że niepotrzebnie kawałek żeśmy się wspinali, ale potrzebnie, bo tak było według szlaku. Bo nie idziemy do jaskini niedźwiedzia, bo wydaje się, że to nie niedźwiedź ją zrobił. Rzuć okiem na górę, czy tak mógł zrobić niedźwiedź?
Ale właśnie.
Chyba nie.
To pytanie zostawimy wszystkim zmysłowym, a my tutaj kierujemy się według drogowskazu, czyli na Śnieżnik.
Właśnie.
No to na Grudziądz.
Go. Panie przewodniku.
Do góry. A, hala pod Śnieżnikiem. A nie, to nie czarny szlak, tylko dla zmylenia przeciwnika zastosowali czarną ten kierunkowskaz.
W skali 0 do 10 stopień zmęczenia to?
-2?
O, czyli jednak forma jest. U Adasia 0, na pewno, bo nic nie powiedział.
Nie no, u mnie jeden jest takiego, bo się trochę zgrzałem.
A, no. No tak, trzeba przyjąć, że musi być 1, bo 0 to było przy pobudce.
I trochę mnie obciera noga, ale... No właśnie, byłby lekki skandal.
A, to było, że oszukujemy. No ale ścieżka robi teraz wyraźne pod górę. Wzrost. I tak będzie do samego schroniska. Zresztą kierujemy się szlakiem żółtym. Jest tutaj dużo drogowskazów, więc się nie zgubimy. Zostawiamy za sobą wygodny rowerowy dukt i idziemy dalej. Znowu wróciliśmy do drogi. Pojawiły się pierwsze pielgrzymki pątników. No, trochę podobne do Morskiego Oka, tylko bez asfaltu. I trochę wyższe nachylenie. Pierwsze rozwidlenie szlaków. A, lubię takie spokojne wejście, jak już wiesz co i jak. Dzisiaj trochę ludzi będzie, nie? No. A jeszcze przed nami tłumy, w sensie w następnych tygodniach.
Robicie co muszę wczoraj zrobić,
Ja muszę też
Robimy tak podoba. Robimy tak zwane zdjęciów.
trochę prześwitów, ale cały czas mozolnie pod górę. Wygodna ścieżynka. Nic się nie zmienia, na razie jest zalesione wszystko.
Godzina jest proszę ciebie. Jest godzina, jak to się mówi, 11:30.
Czyli w samo południe prawie że. Wysokość 1055. A jaki stopień zmęczenia?
Godziny już idziemy.
0 do 10.
Nie idźcie tym szlakiem. Normalnie. Widzą Państwo te czarne plamy, to jest pot.
A, mój Boże.
Koszulka była czarna, a odbarwiła się od potu. <laughs> Od potu.
Idziemy wyżej. Za chwilę osiągniemy magiczną wysokość 1100, czyli rekord tego pobytu będzie przekroczony za niedługo. Dzień dobry Państwu po raz kolejny. Witam z wysokości 1110 metrów. Jesteśmy w zasadzie na Przełęczy Śnieżnickiej. Ona się znajduje tam przy tym zgromadzeniu ludzi. A stamtąd już niedaleka droga na schronisko. Mamy napisane, że stąd jest 900 metrów. W miarę płaskim terenie. No i co? No cieszymy się ładną pogodą. O, tu jeszcze znajomego turystę spotkaliśmy. Ten, co się spocił na biało albo na czarno. To właśnie studiuje mapę. Wiemy, gdzie jesteśmy? No i to mówi do Państwa przewodnik, który zawsze wie, gdzie jest. Jak się ma asystenta. Dobra, tam jest Przełęcz Śnieżnicka. Tam widzisz te drogowskazy? No to tam. Święty Hubert wskazuje drogę. Czyli oto Przełęcz Śnieżnicka. Zgadza się. 1123 metry i mamy tu szlaków trochę. A nasz jest schronisko na Śnieżniku 20 minut, słuchajcie. I na razie nam tylko tyle pokazuje. A Międzygórze 2,15, no tak, bo to przez Śnieżnik idzie na drugą stronę.
To 20 minut i potem.
No bo tam będzie podejście, a potem od schroniska jest to najlepsze podejście na szczyt. Bo już będzie...
No tak, ale to już będzie krótko, nie?
O, tylko że bardziej stromo, bo pewnie za 200 metrów będzie w krótkim czasie trzeba pokonać.
No wiadomo.
O, rowery.
Rowery jadą.
Trochę na Radziejową mi ten szlak przypomina. Taki płaskawy.
A fajnie mają ci, co zjeżdżają teraz.
O. No i po długich mękach, a tak w zasadzie po godzinie i 45 minutach spokojnego chodzenia dochodzimy na rozległą, spadzistą łączkę, na której szczycie znajduje się schronisko pod Śnieżnikiem. Taka ładna turystyczna wiata. Fajny punkt wypoczynkowy, widokowy. Zaraz się okaże, chyba też. O, tutaj będzie panorama.
O, jednak jest.
Ale na co to się zaraz okaże, muszę mapę wyjąć.
No i dobrze, chłopaki. Jest dobrze.
No a potem na twierdzę się wspinaliśmy.
A, no nie, no tak, nie można teraz. Rzut oka. Schronisko z tyłu. Wygląda mniej więcej tak. Stamtąd przyszliśmy. Dobrze. I w górę, zielonym szlakiem. Niby 100 metrów od szczytu, a widoków brak. Idziemy lasem, lasem, lasem. Iglastym już tylko. Mamy 20 minut do szczytów, ale się wypłaszczyła nam droga. Dużo ciężej było na samym początku,
Znowu zdjęliśmy płaszcz.
ale będzie na szczycie, na szczycie będą piękne widoki. Na pewno się zrekompensują nam ten wysiłek nadludzki. No, to jest już coś. Jak tam? Idziemy wzdłuż granicy. Śnieżnik niedaleko. Przed nami szczyt. Widać już. Jeszcze 10 minut i będziemy na Śnieżniku. To już Czechy. Piękne serpentyny. Jakaś wieża. Coraz ładniejsze te widoki. Przechodzimy wzdłuż granicy.
O! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak to?
Dzień dobry panu.
Pan na górę?
Ja na górę.
No ja też.
Którędy na Grunwald?
Poproszę na 10. piętro.
Się wiedzie, ale wie pan, że nasza winda tylko do 8. Z 8 na 10 trzeba pieszo, bo się zepsuł dźwig.
Trenujemy, trenujemy.
Niestety, no tak, tak jest.
Ale już niedaleko. Kopuła szczytowa jest już osiągnięta. Jednakże teraz trzeba dojść na najwyższy wierzchołek tej kopuły. Ale to jest już rozległy masyw Śnieżnika, szczyt Śnieżnika, na którym już jesteśmy. Trzeba tylko znaleźć ten punkcik. Właśnie spotkałem turystę z Czech. Właśnie teraz przed chwilą na szlaku.
Ahoj.
Ahoj, Piotr. Jak jest po czesku Piotr? Piotr?
Piotrek.
Peter. Petr. O, Petr. Ahoj, Petr. <laughs>
Ahoj.
Tak, bo tutaj z Czech szlaki dochodzą.
Z Czech zostało nas dwóch.
O, tak, a tu mamy szczyt. Tak usypana kupka kamieni to jest właśnie nasz punkt zero. A tak naprawdę 1425 metrów nad poziomem morza.
Już idę.
Osiągamy Śnieżnik. Nasz zawodnik już jest.
Jeden zawodnik już jest.
Reprezentujący firmę Eko. Mój 21 szczyt Korony Gór Polski. Zaliczony. Gdzie są brawa? <laughs> O, jeszcze bym nie zaliczył.
Uwaga.
W każdym razie dziękuję Wam. Bo to dzięki Wam było to realne.
Brawo ty.
Brawo ja.
Znajdujemy się na szerokim szczycie Śnieżniku. Pokazuję teraz piękną panoramę na stronę polską. Tu jest właśnie najwyższa ta kopiec usypany z kamieni. Jest to styk dwóch szlaków polskich i czeskich i to jest szczyt graniczny. Według zlewni Morza Bałtyckiego Śnieżnik ma 1426 metrów. Mamy szlak tutaj na głęboką jamę. A według Czechów i zlewni Morza Czarnego, tu jest właśnie szlak na Czechy, Śnieżnik jest 2 metry niższy. Kralicki Śnieżnik ma 1424. Są tu pieczątki. Można dać o Korony Gór Polski.
To trzymaj Filip. Filip, trzymaj te swoje, chcesz?
I tak ta sytuacja wygląda. A tu zejście na stronę polską. Dzień dobry, to znowu ja. Wiem, że już nudzę. Więc jeszcze raz. Śnieżnik 1425 metra nad poziomem Morza Bałtyckiego bądź 1424 metra nad poziomem Morza Czarnego. Jak zwał, tak zwał, Śnieżnik.
Śnieżnik.
To same suche fakty. Co poza tym?
Wokół śnieg, jak widać.
Tak.
Śnieg kamieni.
Śnieg kamieni, śnieg to są drzewinek, runa leśnego i innych małych.
Dużo ludzi, towarzystwo czesko-polskie.
Dotarliśmy właśnie czystą przyjaźń, traktat czystej przyjaźni z ludem czechosłowackim. Przecież nie powinienem chyba tego głośno mówić. No, udała nam się pogoda. No i co?
No i jesteśmy zadowoleni.
No i jeszcze raz pozdrawiamy ludzi z Warszawy, którzy mogli być, ale nie są.
Ale nie są. Nie żałują. Mordę jeża. Jak mawia Paścioch.
W mordę misia. Helena, mam zawał! No, tak więc.
Czekoladę w narożniku, panie kierowniku, przy wycieczce.
O, tak. To mam w końcu odznakę.
No, znalazła się odznaka przewodnika. Już nie jestem nielegalny. No, trzymajcie się.
Dziękujemy za uwagę.
Ja też tu byłem. Dzień dobry.
Zaraz będziesz w filmie. Jeszcze tutaj.
Mi się wydaje, że oni specjalnie te kamienie usypali. To nie było tak tutaj, nie?
Czy tam makapaka tutaj był?
Jak uważam.
Pewnie wyczyścił.
To jest w ofierze pradawnym bogom.
Tak też można.
Nie, ale naprawdę jest na przykład na szczycie Babia Góra to samo, tylko mniejsze. Takie kopki
Dobra, jeszcze muszę tam wejść.
usypane. Leć.
Idź rób selfie. Idę mu zrobić selfie.
Selfie mi nie wychodzi.
Dobra, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w Czechach. Na razie. Miło było was poznać. <laughs>